Robimy serwis olejowy w S-klasie W222 3-litrowy diesel. Zobaczcie, jakiej wielkości jest filtr oleju w tym samochodzie. To jest filtr. Tak, to jest filtr do tego silnika. Wiecie, jakie były kiedyś filtry, te 30 lat temu? Filtr był takiej wielkości i pojemność była na przykład 12 litrów oleju w takim silniku. A tutaj mamy 8 litrów, tam 7, 7, jakoś tak, niecałe 8 litrów i taki malutki filtr. I taka jest tendencja. Coraz większe silniki, coraz więcej mocy, ale mniejsze filtry i mniej oleju w silnikach. Więc tym bardziej trzeba zmienić te oleje częściej. Jak kiedyś te silniki były po prostu niezniszczalne. Dlaczego? Bo miały ogromne filtry, miały dużo oleju w silniku. Jeżeli tam się wymieniało co 10 czy 15 tysięcy, to samochody jeździły i jeździły i jeździły. A teraz, jak mamy wymieniać co 30 tysięcy przy dwa razy, no tam półtora razy mniejszej pojemności oleju i takich malutkich filtrach, no to jakie te silniki będą miały żywotność?